Witam serdecznie, ja jestem Fubu. Dzisiaj sobie zrobimy misję poboczną u dziwaków. Mm, zielone korzenie Michael.
Pino.
Dobra, dojeżdżamy. Kurde, zawsze pff, omijałem ten punkt yy, misji.
Excuse me, sir. Can I talk to you for a second? What the fuck are you talking about?
Legalize weed, wow.
I'm talking about a straight to heaven that this state makes illegal.
Gorąca linia z niebem. W tym stanie to nielegalne.
Yeah, this is what I'm talking I don't give a fuck about reform.
Tak, to jest właśnie o tym mówię. Tak właśnie o tym mówię.
Well, they rigged the vote.
Huk mnie to obchodzi, że <laughs> gandzie.
I saw the ballots. It's a lie.
Dobra, jestem ciekaw, co to jest za misja?
Democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty.
Demokracja może mi post.
Democracy only works when it lets intelligent people do what they want.
<laughs> Oj kurde, to pozwala.
This, this is tyranny by morons.
Ale co on robi na takim zadupiu tutaj w środku miasta przy stoliku, nie?
I got things to take care of in what's called reality. You want to drag?
Co to? Mam, mam, mam to zapalić?
I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana.
To mana.
So, paranoia and the weirdness.
<laughs> Od kiedy mana się pali, nie? Z- zero paranoi.
Passport to nirvana.
Bilet do Nirwany. Wow. Dawaj, brachu, kopniemy szluga.
Yeah, here you hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine.
Jaram to całymi dniami.
Pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh, I never let them get too near.
Uuuu, kurwa, co tu się stało?
Oh, duh!
Ale odlot, what the hell? God damn it! Zabij obcych, okej.
Oh, shit. What is going on? Oh, what the hell are they?
Co to jest grane? Kurwa, nie, no nie, nie, nie lubię tego. Ja pierdolę, do jakichś obcych mam strzelać, jakie gówno. Płońcie świnie.
Get out of my head!
Tu mi się amunicja kończy, czy nie?
I'm done playing games now!
Ale ich tam jest, kurde. Wal na pełnej kurcze.
Fucker!
Motherfucker, tak jest. Patrz, palą się, jarają się, skurczybyki. No i co, to wszystko? Więcej nie ma? A tu są jeszcze, ja pierdolę.
My brain is melting! Oh, God, this is crazy!
Ciężko z, w ogóle wycelować, wiecie o tym?
You wanna mess with my head? Go ahead! It's like acid!
Go ahead. Zabić obcych wszystkich? Zabić? Co za syf.
Like,
Michael jest porywany. Poruszaj szybko, okej. No to ruszamy szybko.
please, piss off already!
Dobre, dobre, dobre.
I'm such a pansy fucking lightweight!
No i ogień.
Ale nie, nie, nie podoba mi się ta misja w ogóle, ona jest zjebana w ogóle, zrypana, huk. Kurwa, mam strzelać do jakichś potworów? Bez sensu, to sobie wolę w kulki pograć. Dobra, jebać, ta misja nieudana, niestety. Michael został zdemi... zdemotywatę... no, coś tam. <laughs> Zdemiralizowany. Okej. Jeszcze raz, again, czyli powtórka. Mam zabić obcych. Napierdzielamy. Ło. Strzelanie? Awansowałem.
I'll show you a bad trip, you son of a bitch!
<laughs> Bad tripa zafundujesz? To spoko, spoko. <laughs> Bekowa, bekowa. A propos, dzisiaj ma być G T A Online, co nie? No i tak sobie myślę, czy by coś nie nagrać z niego, ale na razie to miałem jakieś problemy. Co to kurwa, tak u góry jeszcze, u góry, u góry, u góry. Nie, nie podoba mi się, tego, ja tego nie przejdę, wiecie?
Oh, fuck, that burns!
Ja tego nie przejdę. Bez sensu, poruszę się znowu, no ruszam się, kurwa, ruszam się i co?
Shit! I gotta shake these fools!
Fuck you, man. Tak jest. I dalej nakurwiamy salta. Do czasu, aż nas nie zabiją.
My brain is melting!
Mój mózg, coś tam, coś tam, nie wiem.
How the fuck did I get myself into this?
Ale bez sensu to jest w ogóle, kurwa, nie, nie podoba mi się. Tam u góry stoi jeszcze ciupcia we mnie. Dobijamy ciula.
I'm done playing games now.
Koniec zabawy, tak jest. Zaraz kończymy tą zabawę faktycznie, bo to jest bez sensu i bezcelowe. No i znowu mnie porywają te ufolutki, kurwa.
Please, piss off already.
Jeez. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać.
Keep it together.
Weź się w garść, weź się w garść, Michael, weź się w garść, Michael. Jak to dobrze, że tej misji nie robiłem. Nie wiem, czy wy macie też tak, że na przykład jak nie zrobicie jakiejś misji, to wam się coś nie odblokuje, co nie? Ale ja tej misji bym nawet nie robił, bo mi się nie chce, ona jest tak głupia i beznadziejna i bezsensowna.
It's like acid! When is this gonna end?
I znowu mnie porywają.
Will you please go away?
Go away, tak, odejdź, fuj. Nie wracaj. Ja pierdzielę.
You're all in my mind!
Przecież ich się tutaj roi od zajebania. Jak ja mam ich pokonać?
Out of my head!
Ciężko trafić, ciężko sterować. Miał myszkę, to bym was wszystkich tutaj załatwił w pył.
I'm such a pansy fucking lightweight!
I znowu mnie porywają, tak jest. Bez sensu w ogóle. No dajesz, dajesz, tam u góry, u góry jeszcze jest jeden.
The fuck are you?
Tutaj znowu ten idzie do przodu. Ja, nie ma szans, nie ma szans.
They're inside me! Come on, ride it out!
Dobra, ruszamy, ruszamy, ruszamy i
Shit!
porwali nas. Ups. O, ale, ale zajebałem, widzieliście to? Murek. Jeszcze raz. O, ale spadłem z wysokości, ja pierdzielę. Dobra, ostatnia próba.
I really screwed myself this time.
Nie chcę mi się tej misji robić, w związku z czym, yy, jeśli ją zrobicie, napiszcie mi w komentarzach, jak wam w ogóle poszło. Yy, no bo ja nie robię, jest głupia i tyle. Jest głupia i mi się nie chce jej robić. Strzelać do jakichś yy, bezsensownych stworów. On biegnie, to to ślepota, a masz, żryj kupę. O lol. Ruszamy, ruszamy. Gałkami, chociaż nie wiem, w którą stronę, lewo czy prawo, góra, dół. Nie, na boki, na boki.
Please, piss off.
Dobra, elo. I znowu mnie porwało U F O i spadam. Ale przyjebałem w chodnik. Misja nieudana. Dobra, odstawiam na ziemię. No to jeszcze raz, ostatni raz. Last change.
Ah, this doesn't look like my happy place.
Yy, a propos jeszcze yy, gier. Widziałem B F A cztery yy, na YouTube.
No!
Beta ponoć dzisiaj wystartowała.
Burns!
Yy, powiem wam szczerze, nie podoba mi się full to B F cztery. I szczerze powiedziawszy, nie będę grał B F A cztery. Hmm, jest kupa, jest kupa i tyle. Nie podoba mi się. Wolę pograć sobie w Piccolo Colo del Antoniano. No, strzelamy, strzelamy i co? I dupa. Okej, coś tu jeszcze jest? Wszystko wbite?
Oh, God, my shrink is gonna have a field day with this!
To jeszcze jest. No i znowu, kurwa, ruszamy, ruszamy, ruszamy. A, ruszamy i co? I co? I co?
Will you please go away?
A, fuck you! Dobrze, dobrze, go away.
Tu nie ma jakiegoś licznika, ile potworów zabiłem, czy coś, ile tych obcych kurwa zjebanych musiałem zabić. Nie ma nic. Dostajemy broń niczym yy, z Terminatora.
It's like acid!
Albo z Predatora. Taką dużą, nie. Czekajcie. Predator, Predator jedynka. W dżungli miał taką kosę. Właśnie i...
Get out of my head!
Get out z mojego mózgu. Wynocha z mojego mózgu, tak?
My brain is melting!
Mózg. Smart, smarting.
You wanna mess with my head?
Chcecie mi nastrać pod kopułą? <laughs> Śmiało. Dobra, i chyba mnie porwą tym razem. Ruszamy, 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 ruszamy.
Shit!
Shit. Choć żeby dali kurwa spadochron, nie? Ale zobaczcie, zobaczcie. Ty, dziś w ogródku wylądowałem, lol. No dobra, ostatnia szansa. Nie chce mi się dalej grać to. Znaczy w G T A chce mi się grać, tylko nie chce mi się przechodzić tej misji, kurwa zjebanej, naprawdę.
Oh, shit. What is going
I znowu to samo. I za-, zabij obcych. Co za gówno. Czasami te misje od tych dziwaków są bardzo fajne, ale czy na przykład jest tak jak tutaj, także wiem, że na Michaelu jej nie będę robił, bo to jest ścierwo.
on? Away from me!
Precz ode mnie, tak jest, precz, ale jeśli jesteś niedobry, nie chcesz ich do swojego mózgu zaprosić? Byś miał uszy jak mózg. Chociaż ja do mózga nic nie mam, absolutnie. Nie, nie wiem go tak, dlaczego chłopaki go wyzywają. God damn it! No strzelaj, kurde, ślepaku.
Come on, ride it out!
Come on, to jest. Dobra, znowu mnie porwają. Ruszamy, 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 ruszamy.
Please, piss off already.
Dobra, łapku, znaczy łapkować nie będziecie, bo ja wyłą-, wyłączyłem komentarze, dlatego że po prostu mam wyjebane hejterów, nie pozwolę, żeby zaśmiecało mój profil hejterzy. Mm, to była cała hołota, yy, że tak powiem, pseudo-youtuberów małych, yy, którzy tylko napinają pupę przez kabelek. Dobra, teraz to już mnie porwą.
How the fuck did I get myself into this?
Dobra, jebać tę misję, moi drodzy. Ja się poddaję w takim razie i nie będę jej robił do końca. Także chciałem, chciałem wam tylko pokazać, że jest, jest to misja gówniana, której nie mam ochoty robić i nie będę robił, jeśli, jeśli ktoś, e, zrobił, napiszcie w komentarzach. Także to by było na tyle. Na razie, cześć, pozdrawiam serdecznie. O, właśnie pozdrowiłem na samym końcu. Strzała. Na razie, cześć, strzała, pozdrawiam serdecznie.